Cześć wszystkim, tutaj Black Johnny. To jest trzeci odcinek Let's Playa Deus Ex Brakujące ogniwo. Mamy się dostać na rufę statku do strzeżonej bramy. Tak nam powiedział ten tajemniczy pomocnik, który nas uwolnił z fotela. Więc schodzimy. Tutaj trochę się pobłądzę. No, gra ma to do tego, że często w jedno miejsce można dotrzeć na kilka różnych sposobów. Często właśnie te dodatki poprawiające naszą jakby mobilność, czyli skok, przebijanie ścian, przenoszenie ciężkich przedmiotów, przesuwanie, to nam pomaga <clears throat> dostać się w miejsca, właśnie odkryć jedną z tych ścieżek. To często są po dwie albo nawet trzy ścieżki. Tutaj jak widać na błądzę, <laughs> w kółko chodzę. Troszeczkę mnie zdezorientowało to wszystko. Tak więc ten gameplay nie jest gameplayem na żywo. W każdej mojej serii musi być przynajmniej jeden taki odcinek. A to głównie z tego względu, że ja nie lubię nagrywać, kiedy ktoś jest w domu. Wolę to robić, kiedy nikogo nie ma. No i proszę, zauważyli mnie. Teraz będziecie mieć trochę akcji, zobaczycie, że ta gra nie jest wcale taka łatwa. Nie gra się łatwo. <coughs> Bardzo łatwo zginąć.
Shit! No ammo!
Na szczęście przeciwnicy bardzo lubią obwieszczać nam donośnym głosem, kiedy nie mają amunicji. <laughs> A tutaj niestety dostałem kulkę. Więc powtórka. Jeszcze raz. Tym razem nas nie zauważyli. Natomiast oni tutaj pilnują drzwi. I podejrzewam, że nie da się tak... Znaczy, może się da jakoś tu przejść, nie wzbudzając alarmu, bo... Znaczy nie wiem, czy w tym dodatku, ale w podstawowej wersji jest takie osiągnięcie Ninja Kontra System i Pacyfista. I Ninja Kontra System polega na tym, że nie wywołaliśmy alarmu żadnego, nie uruchomiliśmy.
Keep looking. Someone must be there.
A pacyfista jest taki, że nikogo nie zabiliśmy. Możemy ogłuszać, ale nie wolno nam zabijać. Tutaj środki przeciwbólowe nas leczą, co jest trochę śmieszne, no ale... Tak, bronie całkiem mi się podobają w tym Deus Exie. Całkiem fajnie są zrobione.
To teraz schodzimy na dół. Tutaj ktoś czai się za drzwiami. Zbieramy przedmioty. Jakiś wirus dostaliśmy chyba, pomagający nam hakować.
I saw that.
No i tu ktoś nas zobaczył. Nie wiadomo skąd i <laughs> gleba. No niestety gra nie jest specjalnie łatwa, naprawdę. Jeszcze raz.
How are we doing?
Tutaj też nie wiadomo, niby dostał, ale nie dostał. Amunicja w tej grze również często jest problemem. Nie ma jej aż tak specjalnie dużo. Bardzo się też przydają w tej podstawowej wersji, nie wiem jak w tym dodatku.
Got to reload.
Bardzo się przydają te wszczepy powiększające nasz ekwipunek. Można dużo więcej ze sobą zabrać i to jest naprawdę bardzo przydatne. Ogólnie na początku miałem o tej grze takie średnie zdanie, no po prostu myślałem, że to gra taki trochę przeciętniak. Ale powiem wam, że jak trochę pograłem, to nawet mi się spodobało trochę bardziej. Zwłaszcza, że no, może jeżeli ktoś się porówna ze starymi grami, to jest taki troszeczkę przeciętniak, ale w porównaniu z nowymi, to rzeczywiście jest coś dosyć unikatowego. Nie ma przecież na rynku zbyt wielu skradanek, a tę grę można spokojnie do tego gatunku zaliczyć. No niestety, niestety albo stety, dlatego że gra premiuje właśnie skradanie. To akurat mi się nie podoba, bo ja chciałbym jednak mieć wybór, czy chcę grać postacią, która się skrada, czy taką, która po prostu jest terminatorem. Zwłaszcza, że te perki, znaczy perki, wszczepy, tak naprawdę są wszczepy, możemy sobie wybierać i wcale nie musimy wybierać tych, które pomagają nam hakować, czy tam skradać się.
Access granted.
Zresztą nawet grając z postacią, która się skrada, te perki, które wzmacniają skradanie, wszczepy, nie są zbyt użyteczne. <clears throat> Bo ja tę grę przeszedłem dwa razy i właśnie dużo się skradałem za drugim razem i w ogóle nie brałem tam tych perków, wszczepów.
Tutaj no przykro, no ja poczytam troszeczkę te maile, bo czasami tam są jakieś ciekawe informacje. Czasami jakaś misja chyba poboczna, nie wiem. A hakowanie, no zawsze to jest dodatkowy exp, więc się przyda. Tak, a co o tym, że gra premiuje skradanie się, no to to właśnie polega na tym, że dostajemy więcej punktów za ogłuszenie niż za zabicie.
Securing bay doors. All personnel prepare for unloading.
Są dodatkowe bonusy za przejście poziomu po cichu. Także właśnie na tym to polega. No i tutaj chyba się nie uda. A oczyściliśmy wirusa, stop robak, programu hakującego. I w ostatniej sekundzie zapewne się uda. No proszę, emocje jak w filmie szpiegowskim.
Access granted.
Widzicie, doszło nam trochę kredytów i trochę expa. Tutaj wyłączamy kamery.
Aft and bow thrusters full back.
<clears throat> Sprawdzamy szafki. Zawsze można tam znaleźć coś ciekawego. I idziemy dalej. Tutaj laser. Jest dosyć głęboko, a ja nie mam wszczepu ICAR, który pozwala bezpiecznie lądować. No ta nazwa rzeczywiście jest zabójcza. Nazwa ICAR do wszczepu, który <laughs> pozwala nam bezpiecznie lądować z dużych wysokości. No to jest naprawdę niezłe poczucie humoru twórców gry.
Beginning final approach to Rifleman Bank Station.
<coughs> Tu jeszcze się zastanawiałem. No i siup, skoczyłem. Jak widzicie, jeden tylko punkt życia mi został. Bardzo mało. Ale jak szybko się odnowiło, kiedy nie ma przeciwników. Najwyraźniej życie odnawia się szybciej.
Docking bay confirmed.
Tutaj widzę jakiś gaz, ale nie byłem pewny, jak daleko można wejść. Tutaj hakujemy jak zwykle. Może niepotrzebnie użyłem tego robaka.
Access granted.
No i siup, bo chciałem wziąć to.
Aft and bow thrusters full back.
Tu jeszcze nie byłem pewny, czy wszystko zbadałem. Ciekawe właśnie, co jest w tym pokoju z gazem, no ale niestety nie mam wszczepu oddycharka. To jest kolejny wszczep, który właśnie pozwala nam zbadać niektóre tereny. I przy okazji przydawał się w podstawowej wersji do walki z niektórymi bossami.
Jesus, don't you ever wonder where this These people,
Beginning final approach to Rifleman Bank Station.
Tak, te dialogi postaci, których napotykamy, tych żołnierzy, często rzeczywiście są ciekawe.
terrorists, war criminals, worse. All we're doing is locking them up so they don't kill innocent civilians.
To jest jedna z takich charakterystycznych rzeczy.
I don't feel sorry for any of them.
Zobaczcie, że oni mają dylematy moralne.
So what's all about calling them unlawful belligerents? What does that even mean? Sounds like a made-up term to cover our asses.
To nie są takie typowe kołki.
What it means is you keep your mouth shut and you do what you're ordered to do.
Tych dialogów jest naprawdę dużo.
I believe what I'm told to believe. If you had any brains, you'd do the same unless you want to join the Popsicles at Burke's detention wing.
Także pod tym względem ta gra jest naprawdę fajna. Grafika na początku uważałem, że jest bardzo słaba. Jak się człowiek przyzwyczai do Crysisa czy nawet Modern Warfare 2,
Securing bay doors. All personnel prepare for unloading.
no to jednak troszeczkę to wygląda gorzej. Czy nawet Wiedźmin drugi, moim zdaniem chyba najładniejsza gra na komputer. Teraz Battlefield 3 też jest całkiem ładny. No to wtedy taka grafika nie wygląda za dobrze, ale jeżeli się tylko troszeczkę przyzwyczaimy, no to nie jest taka zła, nawet jest całkiem, całkiem przyjemna dla oka. No design pomieszczeń jest całkiem fajny i na pewno są dobrze zaprojektowane od tej strony. No właśnie od tej strony, że można w każde miejsce dotrzeć na kilka sposobów.
Docking bay confirmed.
I załatwić tam sprawy też na różne sposoby, nie tylko przemocą, ale skradając się. Ja tutaj często jednak wybieram przemoc w podstawowej wersji. No dużo się skradałem, ale jednak tutaj nie miałem dostępu do pistoletu ani karabinu na strzałki. Więc już to troszeczkę rzutowało na rozgrywkę. Teraz niby mam ten pistolet, ale tam mam bardzo mało pocisków. Więc no cóż, tu pewnie dało się przejść. Tam na lewej ścianie był wyłącznik tego lasera.
Beginning final approach to Rifleman Bank Station.
Ja tego nie zauważyłem w tym momencie. No ale postrzelać sobie, no nie ukrywam, to jest po prostu łatwiejszy sposób. Może też nie zawsze, ale mamy tutaj też dosyć pokaźny arsenał. Możemy stawiać miny, naklejać je na ścianach, na podłogach. Mamy różnego rodzaju granaty, bronie snajperskie, karabiny, jakieś plazmy. No ja teraz mam shotgun. Możemy też kogoś zabić przy pomocy naszych ramion.
Aft and bow thrusters full back.
Można kogoś ogłuszyć. Ja w tej chwili ogłuszyłem gościa. Za to jest więcej punktów.
No chciałem na początku przejść to po cichu, ale trochę ich tu za dużo i nakładają się na siebie. Ktoś mnie zauważy.
Trigger the alarm!
Mnie albo tego leżącego na ziemi. Można go było przeciągnąć.
Gotta trigger the alarm!
To jest element, który występował w grze Commandos, że można było przeciągać zwłoki pokonanych przeciwników, ukryć je, żeby wrodzy nie zorientowali się, że coś tutaj nie gra.
Beginning final approach to Rifleman Station.
You if I have to.
No i to jest bardzo fajne. Tak, także to jest nawet w pewien sposób taki właśnie duchowy następca Commandosa. Zwłaszcza, że nie wiem, jaka to robiła firma. Eidos? Montreal? Eidos Montreal zrobiła Commandosa, a nie wiem właśnie, jaka firma zrobiła Deus Exa.
Docking bay confirmed.
Tak, takie ogłuszanie i zabijanie przeciwników spożera nam bateryjkę w lewym górnym rogu. To jest nasza energia. Energię możemy sobie odnawiać batonami. No i tutaj mamy się dostać. Te lasery można włączyć na kilka sposobów. Można strzelić w ten nadajnik, można zhakować taki właśnie panel jak teraz, w tej chwili to robię. A jest jeszcze trzeci śmieszny sposób. Można na przykład przyciągnąć tam przeciwnika zabitego, bo on ma tam w swoim kombinezonie czy gdzieś jakiś chip czy coś takiego, który wyłącza te lasery.
Securing bay doors. All personnel prepare for unloading.
To jest też bardzo fajne, że tak można zrobić.
Access denied.
No cóż, nie udało się, więc tutaj widzicie, trzeba poczekać.
Access granted.
Ja już to wyciąłem i tam się powinniśmy udać. Jeszcze chciałem zeksplorować dokładnie to pomieszczenie, bo zawsze można coś znaleźć ciekawego.
Aft and bow thrusters full back.
Tutaj widzicie kolejny panel do hakowania, kolejne punkty. Tutaj znalazłem jakieś przejście, więc to też była jakaś alternatywna ścieżka, żeby się dostać w to miejsce.
Securing bay doors. All personnel prepare for unloading.
Postanowiłem zbadać, skąd to można było przyjść. O proszę, i tu są przeciwnicy. Nie mam pojęcia, jak się tu można było dostać. Ale może... A, przez ten pokój z gazem chyba, bo tu widzę gaz z prawej strony. Chociaż co ciekawe, wtedy też był gaz z prawej strony, więc to chyba coś tutaj jest nie tak. Trzeba by to na mapie zobaczyć. Koleś wydawało się, że już się zamierzał granatem rzucić. No wtedy byłoby ciepło.
Aft and bow thrusters full back.
No i cóż, to wygląda właśnie jak to miejsce, z którego przyszliśmy, ale nie pamiętam, żebyśmy mogli przejść tędy. O. No cóż, nieważne. Tu jeszcze jest jakieś pomieszczenie, też to sprawdzimy. Jest drabina. Czasami za taką samą eksplorację można dostać punkty. <coughs> Za zwiadowcę. Mamy już szczep skoku, przesuwania ciężkich przedmiotów, więc to mi pozwala na troszeczkę jakby większą swobodę w poruszaniu się po tych mapach.
Docking bay confirmed.
Do pełni szczęścia brakuje właśnie jeszcze oddycharki, odporności na elektryczność i przebijania ścian.
Damn, things.
Natomiast no, można przejść grę bez tego, można nawet przejść grę bez żadnych takich dodatków, szczepów. No ale ja po prostu chciałem.
I think it came from around here. You see anything?
Można się zrobić właśnie na Terminatora. I to też jest bardzo fajne. Aha, jeszcze z tych dodatków do poruszania się właśnie Ikara mi brakuje.
Beginning final approach to Rifleman Bank Station.
On też pozwala dostać się do miejsc, które normalnie nie byłyby dostępne. Tak, także można grać Terminatorem. To też jest na pewno bardzo fajne. Można stosować różne taktyki, zwabiać przeciwników, tak, tam stawić miny, używać granatów różnych gazowych. Mamy też granaty EMP. One działają świetnie na roboty. Tam w podstawowej wersji są takie duże roboty, bardzo groźne. Taki granat potrafił je zniszczyć, no nie wiem, czy jeden, czy dwa. No i dotarliśmy do tej bramy strzeżonej, to właśnie była ta brama, przez którą przeszliśmy. Tu jest jakieś następne przejście, jakaś następna brama.
Activating security scan.
Wchodzimy, system ochrony nas skanuje, tak jak widać. Coś w tym zdjęciu wyglądało, że Adam Jensen ma skoliozę. Tak mi to wygląda.
Biometric data assembled.
<clears throat> Z takich ciekawych rzeczy to ja tam gdzieś wyczytałem, że on jest 6 lat ode mnie młodszy. <laughs> Ten Jensen.
Subject not recognized.
Sadly, Norway can set the base on alert.
No i ten haker się do nas odzywa,
I may be able to buy you some time, but
że
So, you're a hacker.
there's a maintenance tunnel in loading bay 1.
dostaliśmy punkty Praxis.
Access through a floor panel. Get inside.
Powiedział, że tam
Follow the cables, and try not to kill the person inside.
no, uruchomiliśmy alarm, no ale cóż, jak jest taki cwany, to niech sam spróbuje.
Access granted.
No i tutaj musimy przejść następnej części. I to już może zrobimy następnym razem. Teraz mamy się z nim spotkać chyba. Mamy wejść do kanału serwisowego w bazie Bell Tower. Trzeba się do niego dostać przez podłogę jakoś tam, czy coś takiego. To będzie następnym razem, a teraz rozdamy sobie perki.
A raczej wszczepy. Więc tutaj to są wszczepy pozwalające nam hakować. Bardzo użyteczne. Można hakować wieżyczki, kamery. Wieżyczki na przykład tutaj zabijają wrogów. To jest właśnie ICAR. System maskujący to jest bardzo energożerne, ale czasami się przydawało. Tutaj mam przesuwanie ciężkich przedmiotów, przebijanie ścian, jest większy udźwig. Większy udźwig na pewno w przyszłości rozwinę. Tutaj mamy system maskujący włamanie. To jest bardzo dobre i właśnie to postanowiłem kupić. Pomaga hakować. Natomiast, no jak mówię, wcale nie trzeba grać hakerem. Można grać inaczej. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.